Czy wyobrażacie sobie życie w mieście, tak odizolowanym od reszty świata, że nie można do niego dojechać nawet samochodem? W mieście, które przez 9 miesięcy jest zasypane śniegiem, temperatura spada do minus 20 stopni, a przez cały grudzień i połowę stycznia trwa noc polarna? Taki właśnie jest rosyjski Norylsk. A gdyby tego było mało, to skrywam w sobie krwawą i mroczną historię, która swoje początki miała jeszcze przed wybuchem II wojny światowej.
Stop! Stać!
Cześć! Kim jesteś? Mieszkasz tu?
Меня зовут Сергей Константинович Иванов. Ty nowy? Ja тебя nie знаю. Mam nadzieję, że masz przepustkę, bo jak nie...
Kręcę materiał o Norylsku. I tak, mam przepustkę. Jak chcesz, to możesz do mnie dołączyć. Na pewno hojnie cię wynagrodzę.
Nagroda? No, jak będzie taka procentowa, ty znajesz, to pomogę.
Świetnie, więc zaczynajmy. Zapraszam. Dokładniej mówiąc, Norylsk znajduje się w kraju krasnojarskim. Przypominam, że geografia w Rosji jest nieco zakręcona, jak ich miłość do cara. I cały kraj podzielono na mniejsze jednostki, takie jak republiki, obwody czy właśnie kraje. Kraj krasnojarski słynie ze swoich pięknych, górzystych krajobrazów i swojej stolicy, Krasnojarsku. Wiem, oryginalne nazewnictwo, ale trzeba przyznać, że jak na europejskie standardy, to stolica wygląda naprawdę dobrze. Jednak kraj krasnojarski obejmuje ponad połowę syberyjskiego okręgu federalnego, a im dalej na północ, tym temperatury są coraz niższe, a noc polarna trwa coraz dłużej. A Norylsk, jakby wam to powiedzieć, jest jednym z najbardziej wysuniętych na północ obszarów na świecie. Dzieli go zaledwie 300 km od koła podbiegunowego, otoczony dziesiątkami, a nawet setkami kilometrów pustej tundry, przez którą nie sposób się przedrzeć.
U nas w Norylsku kiedyś było lato, ale ja nie pamiętam, bo był wtedy pracy, a jak już wyszedł, to znów była zima.
Rzeczywiście, w Norylsku przez prawie cały rok panuje zima, a dodatnie temperatury zwykle pojawiają się w przedziale 4 miesięcy. Jest to czerwiec, lipiec, sierpień oraz wrzesień. W pozostałych miesiącach temperatura waha się od minus 20 do minus 30 stopni Celsjusza, a rekordowa temperatura odnotowana tutaj to minus 50 stopni Celsjusza. Najgorszy jest okres od końca listopada aż do połowy stycznia, bo nie dość, że jest wtedy najzimniej, to jeszcze nadchodzi noc polarna i niebo na 6 tygodni ogarnia całkowita ciemność.
A wy w Polsce narzekacie, że jak idziecie i wracacie z pracy, to macie mrok. Ja mam mrok non-stop. Fakt, ja pracuję na kopalni.
Współczuję, Siergiej, ale najstraszniejsze w Norylsku nie są niskie temperatury. Nie jest też noc polarna, ani tym bardziej praca na kopalni bez podstawowych zasad BHP. Najstraszniejsza jest izolacja. Do tego miasta trudno dojechać samochodem. Mówi się, że do najbliższej sensownej drogi jest około 400 kilometrów. To prawie cała szerokość Polski. Oczywiście rzecz jasna, na zdjęciach satelitarnych można dostrzec pojedyncze dróżki, tak jak ta prowadząca do Dudinki nad Jenisejem, ale pokonanie za ich pomocą wszechotaczającej Norylsk tundry pełnej wilków, niedźwiedzi, to jak proszenie się o śmierć. A więc pozostają nam tylko dwie drogi. Powietrzna, czyli samolotem, oraz morska, czyli statkiem. Jednak to też nie jest takie proste, ponieważ Norylsk jest miastem zamkniętym i aby móc go zwiedzać, trzeba otrzymać pozwolenie od rządu. Pod karą deportacji, grzywny, czy też późniejszych problemów z uzyskaniem wizy.
Prawda, mój kamrat był kiedyś deportowany, bo on zgubił przepustkę. A tu samoloty nie latają za często. On tydzień spał na lotnisku.
Biorąc pod uwagę te wszystkie niedogodności, to Norylsk jest dość licznym krajem. W 2021 roku zamieszkiwało tutaj 182 tysiące ludzi. A jeżeli weźmiemy jeszcze mieszkańców tymczasowych, to robi nam się liczba 220 tysięcy. Mimo że jest to dość depresyjne miasto, to kopalnie płacą naprawdę dobre pieniądze. A to przyciąga robotników. Rocznie wydobywa się tutaj ponad pół miliona ton miedzi i tyle samo niklu. I 2 miliony ton dwutlenku siarki. Oprócz tego wykopuje się tu też także kobalt, platynę, palad oraz węgiel. Możemy powiedzieć, że Norylsk to taka kura znosząca złote jaja. Miasto położone na jednych z największych złóż niklu na świecie. Nic więc dziwnego, że jest to dość ważny punkt strategiczny dla Rosji. I rządowi zależy, aby chętnych do pracy robotników było jak najwięcej.
U nas pełno górników, a to niebezpieczna praca. A przez kopalnię brudne powietrze. I ludzie umierają na raka. Mój dziadek też umarł. Fakt, ale on na padaczkę alkoholową.
To prawda, górników jest tutaj co niemiara. Jednak ten surowcowy raj powstał na krwi, pocie i łzach ludzi, którzy ginęli tutaj przed laty. Cofnijmy się do 1935 roku, czyli 4 lata przed wybuchem II wojny światowej. Na terenie dzisiejszego Norylska utworzono Norillag, poprawczy obóz pracy, czyli po prostu gułag.
Więźniów zaganiano tam do ciężkich prac budowlanych. Mówi się, że na początku lat 50. niewolniczą pracę wykonywało tam ponad 70 tysięcy ludzi. Ówczesne władze doskonale wiedziały, jaki potencjał skrywany jest w podziemiach dzisiejszego Norylska, więc wysyłanie nowych więźniów odbywało się tam na potęgę. Gułag funkcjonował bez problemów przez prawie 20 lat. Ludzie umierali tam z głodu i wycieńczenia, ale prace cały czas parły naprzód. Wszystko miało się zmienić w 1953 roku, gdy po śmierci Stalina wybuchł kilkumiesięczny bunt, dziś znany jako Powstanie Norylskie. Początkowo udało nawet wywalczyć się lepsze warunki pracy, ale krótko potem zbuntowani więźniowie byli prześladowani, a nawet rozstrzelani. Koniec końców powstanie zostało stłumione, a w Norilagu dalej ginęli ludzie.
Smutna historia. Ale nie rozumiem jednego. Nikt nie wiedział, co tam się działo? Przecież to już było po wojnie.
Nie, Siergiej. Aż do czasów rozpadu ZSRR w 1991 roku o Norylsku wiedzieli tylko wysoko postawieni rosyjscy urzędnicy. A dokumenty opisujące cały ten projekt ujrzały światło dzienne dopiero w późnych latach 90. Można było z nich wyczytać, że od 1935 aż do 1956, ostatni rok funkcjonowania Norilagu, z powodu zimna, głodu i wycieńczenia zginęło tam 16 806 więźniów. Nieznana liczba ludzi nadal wykonywała niewolniczą pracę aż do 1979, więc liczba ofiar mogła być znacznie większa. Warto pamiętać, że fundamentem dzisiejszego Norylska są wygłodniałe i zamarznięte ciała więźniów, w tym także Polaków.
Straszne. Czyli ja mieszkam na miejscu, gdzie umierało tyle tysięcy ludzi? Okej. Ja dzisiaj nie zasnę.
Zgadzam się. To okropna historia, a jej skutki odczuwamy nawet dziś. Bo choć oficjalnie nie ma już niewolnictwa, to ciężko nazwać mieszkańców Norylska wolnymi ludźmi. Granice miasta są strzeżone lepiej niż granice niektórych krajów. Oficjalnie nie ma problemu z przekroczeniem granicy, ale wszystko spoczywa tutaj na łasce rosyjskiego rządu. Od czasu ataku Rosji na Ukrainę w 2022 roku coraz mniej otrzymujemy informacji z wewnątrz kraju, a jeszcze mniej z terenów Syberii. Aż strach pomyśleć, co może dziać się w tym i innych zamkniętych miastach. Norylsk to też najbardziej zanieczyszczone miasto w Rosji. Według Instytutu Pure Earth ma on również swoje miejsce na liście 10 najbardziej toksycznych miejsc na całym świecie. W powietrzu znajdują się tam m.in. radioizotopy cezu 137 i strontu 90.
To toksyczne substancje, które powodują choroby takie jak m.in. nowotwór chociażby kości, bezpłodność czy białaczkę. Według niektórych statystyk Norylsk, miasto o powierzchni 23 km2, odpowiada aż za 1% światowej emisji dwutlenku siarki. Oczywiście trwa już akcje redukujące zanieczyszczenie, ale przypomnę Wam, miejscem akcji jest Rosja i skutek może być zupełnie odwrotny.
Ha! Ale my w Norylsku mamy coś, czego wy w Polsce nie macie. Czarny śnieg. Co prawda toksyczny i niebezpieczny, ale jest.
Tak, jednak Norylsk to nie tylko czarny śnieg, krwawa historia i komunistyczny wystrój. To miejsce, w którym żyją zwykli ludzie. W mieście znajdziemy m.in. Kolegium Sztuk Pięknych, Zapolarny Teatr Dramatyczny czy słynne muzeum, w którym możemy zobaczyć pierwszy norylski dom. Ludzie starają się żyć tutaj normalnie. Chodzą do pracy i to za niemałe pieniądze, robią zakupy, a nawet wychodzą na spacer ze swoimi pupilami. Zarówno mieszkańcy, jak i turyści chwalą sobie rybę z czystych północnych wód, a także jeleninę, której tutaj jest naprawdę sporo. A to wszystko w otoczeniu pięknych krajobrazów i bujnej przyrody. Ale w parze z tym wszystkim idzie kompletna izolacja od reszty świata, dokładnie strzeżone granice i zanieczyszczone powietrze, które powoduje śmiertelne choroby. Warto wspomnieć, że średnia życia jest tutaj o 10 lat krótsza niż w reszcie kraju. Gdyby pozbyć się niskich temperatur, nocy polarnej i toksyn w powietrzu, to Norylsk byłby całkiem przyzwoitym miejscem do życia. No i żeby jeszcze nie leżał w Rosji.
No co, w Rosji nie tak źle. Mamy tanie wódka, dużo natury i dobry władca. A, właśnie, wódka. Mogę już dostać swoją nagrodę? Bo tak trochę mnie suszy od tego gadania.
Jasne, Sergiej. Mam nadzieję, że opis i historia jednego z najbardziej depresyjnych miast na świecie Wam się spodobały. Tymczasem ja lecę kupić Sergiejowi flaszkę, bo zaraz mi tu chłopak zamarznie. Do zobaczenia.